Siemaneczko, z tej strony Sila, a to oczywiście Polskie Erpegowanie T V, czyli kanał, na którym dowiecie się co nieco o er pe gach. I tym razem mamy już nowe tło, prawdopodobnie nade mną, bądź jeśli oglądacie ten film nie na kanale, tylko gdzieś tam obok, klikając w niego, pewno tak, tak się raczej częściej ogląda, no to po prostu na kanale. W każdym razie mamy nowe hasło i tym nowym hasłem jest o grach od serca. Dlaczego? Ponieważ hmm, tą naszą pasją, e, moją pasją są gry i uważam, że mam je głęboko w serduchu. Dlatego pomyślałem, że trochę zmienimy anturaż, wygląd, e, naszego kanału. No i zaczynamy oczywiście kolejnym odcinkiem, tym razem znowu Alea Iacta Est. Dawno nie było tej serii i oczywiście Alea Iacta Est, czyli kości zostały rzucone. Jest to nasza seria, w której robimy takie poradniki, rzucamy tymi kostkami, no i lecimy z tematem tak, żebyście się dowiedzieli czegoś nowego, być może o er pe gach i nauczyli się kilku nowych rzeczy, które mogą Wam się przydać. Na Discordzie otrzymałem taki oto temat, że jak prowadzić jednostrzały, Silu? No i to jest dobre bardzo pytanie. Uważam, że jak najbardziej warto by się nad tym troszeczkę pochylić. Z drugiej zaś strony uważam, że to też nie jest temat na jakiś mega długi odcinek, dlatego stwierdziłem, że będzie w sam raz, żeby sobie tak na spokojnie powrócić do tej serii. O samych scenariuszach już odcinek się znalazł na naszym kanale i nawet tutaj prawdopodobnie go możecie sobie zobaczyć. Em, I jak najbardziej jest to moim zdaniem nadal bardzo aktualny odcinek i będę do niego lekko nawiązywał, więc jeżeli chcecie poznać tą tematykę szerzej, to zachęcam do sprawdzenia go wcześniej bądź później zaraz po tym materiale. Ale właśnie, jak prowadzić, jak pisać jednostrzały? Jednostrzały to nie jest to samo, co zwykły scenariusz. Znaczy, jasne, zwykły scenariusz, więc jednostrzały to niezwykły scenariusz? No, po części tak. Ja na przykład dosyć lubię sandboxy i semi-sandboxy, które prowadzę z kolei najczęściej. Sandboxy mają to do siebie, że tam wszystko jest praktycznie losowe, nie wiesz, czego możesz oczekiwać, gracze mogą zadecydować troszeczkę inaczej niż się spodziewasz, a zresztą tak jest zawsze, ale tutaj mają o wiele więcej do roboty, tylko sami muszą sobie wybrać mniej więcej, co chcą właśnie robić. W semi-sandboxie niby jest ten główny quest, ale zawsze to jest mimo wszystko zależne od nich, jak się i kiedy czym się zajmą. W przypadku sesji liniowych, no to jest ta jedna linia, która prowadzi naszych bohaterów do przodu i idą podług niej. To już jest troszeczkę inna sytuacja. A jeżeli mówimy o jednostrzałach, to sytuacja, <clears throat> a jeżeli mówimy o jednostrzałach, to sytuacja się nieco komplikuje. Dlaczego się komplikuje? Ano dlatego, że jednostrzał to dosyć ograniczony czas. <clears throat> Nie to, że nie spotykamy się kilkukrotnie, tylko właśnie to, że mamy bardzo mało czasu. Najczęściej jednostrzał to będzie od dwóch do czterech, góra pięciu godzin, tak? Wobec czego mamy tylko i wyłącznie te kilka godzin na to, żeby opowiedzieć jedną spójną historię z rozpoczęciem, rozwinięciem i zakończeniem. Niczym w filmie.
Kiedy gramy bardziej kampanijnie, to mamy do dyspozycji właściwie cały sezon jak z serialem. I w całym sezonie serialu możemy wziąć na warsztat różne wątki i do różnych wątków nawiązywać, a później rozwijać z czasem, niejednokrotnie nimi żonglując i odkładając jeden na potem, przekładając go z tym drugim i z tym trzecim, a potem dokładać czwarty. No dobrze, wobec tego problemem jest ograniczenie czasu. I co z tego wynika? Wynika z tego to, że nie możemy tych wątków nawrzucać tyle. Powinniśmy się wtedy skupić na jednym głównym, ewentualnie jakimś pomniejszym, takim tycim gdzieś tam w tle, który będzie wynikał na przykład z notatek, które znajdą gracze podczas sesji. Co uważam za clue i początek pisania takiego scenariusza? Hmm. Efektowny finał. Tak, finał na początek. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o takie sesje, możemy sobie założyć, do czego dążymy, jaki ma być finał. Niekoniecznie dobry, niekoniecznie zły. Mogą być jego dwie wersje, mogą być jego trzy wersje, ale raczej nie więcej. Wobec czego wiemy, czego się spodziewać, no i zróbmy sobie te finały lub finał. Mając takie finały, które będą tak czy inaczej zabarwione nieco decyzjami graczy, ale jakieś ogólne koncepcje raczej możemy ich mieć, możemy sobie powoli po nitce do kłębka docierać. Kiedy mamy ustalony finał, idziemy od tyłu aż na sam początek historii. Jakie decyzje mogą wziąć gracze? Pamiętajmy, skupiajmy się na tym, żeby ta ścieżka była w miarę wytyczona. Nie mówię, żeby to miało być torodrogowanie, które sobie założy, że mamy mieć finał taki i taki i musi być dokładnie tak. Ale jednak pewna liniowość nas będzie wiązać. Są też jednostrzały takiego jednego triku. Dosyć popularne i właściwie chyba każdy M G kiedyś taki zrobił lub polecam, żeby zrobił. Czyli na przykład, że od początku jesteście martwi, tylko o tym nie wiecie. Jako bohaterowie. Bohaterowie są od początku martwi, ale coś tam robią i się potem dopiero okazuje, że są martwi i to jest ten wielki plot twist na końcu. Jeżeli chodzi o filmy, to uwaga, spoiler, em, najlepiej to pokazuje Szósty Zmysł. Bardzo ważnym aspektem tego wszystkiego jest to, o czym on ma być. Tak samo jak tworząc grę fabularną, tak samo tutaj musimy sobie ustalić podczas pisania scenariusza, o czym on ma dokładnie być. Czy on ma dotyczyć glinów, którzy walczą z przestępcami, a może właśnie przestępców, którzy uciekają przed glinami. Jeżeli chodzi o fantasy, to może chodzi o bitwę, która dzieje się gdzieś tam w tle, a drużyna bohaterów będzie musiała zrobić jakiś bardzo ważny sabotaż. I właśnie, drużyna postaci. Określmy te postaci. Określenie postaci jest bardzo ważne, ponieważ znowu na jednostrzałach nie ma co tworzyć postaci, jak sobie każdy zamarzy. Lepiej mieć przygotowane postaci do danego scenariusza. Tutaj to zadziała, ponieważ podczas kampanii fajnie jest mieć coś, co sobie samemu stworzyliśmy, no i wiecie, wtedy to jest dopasowane do naszego widzimisię. Tutaj zaś uważam, że lepiej, żebyśmy poświęcili trochę tą naszą kreatywność na rzecz dobrej historii. Dlatego lepiej będzie pasować femme fatale i detektyw do historii o jakimś śledztwie, aniżeli szalony Aniżeli szalony podpalacz, który będzie sobie robił jaja co chwilę i z naszego klimatu noir zrobi się pulp. Tak jak mówiłem, trzeba sobie przemyśleć, jak dojść do tego finału. Dlatego jak mamy już postaci, które są poniekąd naszym początkiem, to sytuacja początkowa do tego i droga aż do finału. Jakie mogą być ich decyzje, co może ich przez to prowadzić? Skoro już mówiłem o tym detektywie albo o tych bitwach, no to na tym przykładzie możemy pójść. W bitwie naszą sytuacją wyjściową może być narada wojenna w tym obozie, w którym usłyszą to szpiedzy i dostaną misję specjalną, sabotażową. W przypadku śledztwa, no to tą sytuacją startową może być to, że ktoś wpada do detektywa i informuje go o tej sytuacji, albo znajomy policjant dzwoni do niego. I teraz znowu będę nawiązywał do tego, co było w tym moim oryginalnym filmie o pisaniu scenariuszy. Dajmy narzędzia. Tak jak wtedy, tak i teraz powiem. Jeżeli naszym przykładowym problemem jest dziura, to dajmy do zaklejenia jej na przykład, nie wiem, gumę do żucia, ale też taśmę, deski, cokolwiek sobie gracze wymyślą. No i oni będą coś z tym musieli robić. Na sam koniec, finalizując już ten scenariusz, możemy dodać smaczki i B N-ów. B N-owie mogą być w tej intrydze bardziej mocno i dlatego wtedy oni byliby w sytuacji startowej bądź od razu przy tworzeniu postaci, ale mogą też być dodatkowi, tacy mniej ważni, którzy będą po prostu uatrakcyjniaczami takimi. Tak samo jak i smaczki fabularne, które dojrzą gracze. Być może będą ich bardzo bawić, być może będą zwyczajnie je doceniać, że tam gdzieś zostały umieszczone. W ten sposób możemy też bardziej umieścić w danej fikcji, w danym settingu nasz scenariusz. I to uważam tyle. To są takie najważniejsze rady, jakie mogę dać do tworzenia jednostrzałów. Jeżeli uważacie, że o czymś zapomniałem, dajcie znać w komentarzu. Niewykluczone, że kiedyś powstanie druga część tego lub jakiś bardziej rozbudowany materiał na ten temat. Tymczasem ja znikam. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka Alea Iacta Est. Trzymajcie się i do następnego. Siemanko.